Cześć! Jakiś czas temu poznaliśmy postaci, pięciogwiazdkowe oczywiście, które dostaniemy na banerach w 3.7 i to będą wszystko reruny. Dzięki temu będziemy mogli sobie praktycznie bez żadnego gdybania pogadać o zaletach i wadach tych postaci. Jednak pamiętajcie, że tak jak zawsze podkreślam, przede wszystkim rolujcie po tego, po kogo chcecie rolować. Szczerze mówiąc, mi jest ciężko wyobrazić sobie sytuację, że roluję po postać tylko dlatego, bo jest silna, a tak naprawdę wcale nie lubię nią grać i gram dlatego, że muszę. Ale oczywiście to jest wasza decyzja i ja uważam, że gra powinna sprawiać przyjemność, ale w tym filmie oczywiście chciałabym przybliżyć wam siły każdej postaci. Na szczęście są to reruny, jak podkreśliłam, więc do każdej z tych postaci na moim kanale znajduje się szczegółowy film, więc jeżeli któraś postać was szczególnie zainteresowała, to odsyłam właśnie do tych filmów. Nie zapominajcie o łapce w górę oraz subie na kanale, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście i koniecznie napiszcie mi w komentarzu, po kogo wy rolujecie. Może tak jak ja czekacie tylko na czwórkę, bo wiemy, że będzie Kirara w pierwszej połowie i ja tylko i wyłącznie po nią roluję, ponieważ wszystkie pozostałe postaci na szczęście mam, a może w ogóle skipujecie ten patch i czekacie na 3.8 albo już na Fontaine. Pamiętajcie, że streamuję również na Twitchu i link do streama, jak i do moich pozostałych social mediów znajduje się w opisie pod tym filmem. I zaczynamy oczywiście od pierwszej połowy i bierzemy sobie Yoimiję. Muszę powiedzieć, że to jest naprawdę mocny Pyro DPS, pomimo tego, że uważam, iż dalej jest niedoceniana, było tak na samym początku i tak naprawdę bardzo to się nie zmieniło, ale wszystko dlatego, że musi konkurować z takimi postaciami jak Hu Tao czy Xiangling i niestety jeżeli chodzi nam tylko i wyłącznie o same liczby i nie bierzemy pod uwagę innych czynników, to często wypada gorzej. Jednakże nie samym damage'em człowiek żyje, są też inne zalety postaci, takie jak chociażby to, że jednym z jej lepszych teamów jest team składający się z postaci czterogwiazdkowych, czyli bardzo mocny, przyjazny graczom free to play. I jakby tego było mało, również łatwo dostępna broń czterogwiazdkowa, czyli Rust, jest na nią naprawdę mocnym wyborem. Tak więc dla osób, które nie chcą wydawać dużo, albo dopiero zaczęły swoją grę i nie mają jeszcze pokaźnej kolekcji, to jest to naprawdę duży plus, że zarówno team składa się z postaci czterogwiazdkowych, jak i bardzo dobra broń również jest czterogwiazdkowa i co najważniejsze, leci wam z każdego baneru. Yoimiya jest jedną z niewielu postaci w grze, przynajmniej na chwilę obecną, która zadaje główny swój damage normal atakami i ułatwia to na przykład walkę z wrogami, którzy się przemieszczają na przykład na Abyssie i przyznam wam szczerze, że nieraz właśnie mi tego Abyssa wykierowała, chociaż muszę przyznać, że ostatnio wyciągam ją rzadziej na tego Abyssa, ale to wynika z tego, że tak skonstruowany jest Abyss, żeby w nas pchać dendro postaci, ale jeżeli chcecie pogadać o takich rzeczach, to zapraszam na swojego Twitcha, bo właśnie często tam poruszamy takie tematy. I kolejna rzecz, którą uważam za naprawdę dużą zaletę Yoimiyi jest to, że do wyciągania z niej tego co najlepsze nie potrzebujecie żadnego kancelowania animacji ani takich innych trików, po prostu musicie nią grać, musicie nią strzelać. Owszem, Trzeba pilnować jednej rzeczy, ale o tym powiemy sobie później. Mimo wszystko, mimo że nawet jest ta jedna rzecz, o której musimy pamiętać, to i tak jest to dużo łatwiej niż w przypadku innych postaci, gdzie musicie pamiętać na przykład o kancelowaniu niektórych animacji, żeby ten damage zboostować. W przypadku Yoimiyi tego nie ma, po prostu gracie. I na koniec jeszcze dodam, że jednym z jej dedykowanych setów jest Shimenawa, czyli jeden w ogóle z lepszych setów do farmienia, bo nie dość, że na dwóch częściach ma bonus do ataku, to jest sparowany z emblemem, czyli jednym z najlepszych setów supportowych. Tak więc Yoimiya jest bardzo ekonomiczna do budowania i wydawania resina. Ale żeby nie było zbyt kolorowo, oczywiście mamy też coś, co działa na niekorzyść Yoimiyi. Zaczniemy od tego, że przez dodanie elementu Dendro, Pyro nie jest aż tak bardzo w mecie. Owszem, dalej jest bardzo silne, ale nie jest to aż taka siła i dominacja, jaka była wcześniej. I chociaż Yoimiya jest postacią dystansową i to, co mówiłam w przypadku Abyssa, że jak nam się wrogowie przemieszczają, to ułatwia nam to mimo wszystko trafianie w nich, to niestety, jeżeli chodzi o to trafianie, to Yoimiya, jeżeli jest za daleko, to nie trafia we wrogów, co oczywiście wpływa na zmniejszenie obrażeń. I dodatkowo skupia się na single targecie, czyli atakowaniu jednej postaci, więc jeżeli walczymy z wieloma przeciwnikami, może to być trochę kłopotliwe. I ta jedna rzecz, o której mówiłam wcześniej, której trzeba pilnować, to to, który atak będzie robił reakcję Vaporize. Ponieważ jest to konkretna sekwencja i o tym mówię dokładnie w poradniku do Yoimiyi, do którego was odsyłam, ale jeżeli to przerwiemy, niestety musimy to resetować i zaczynać combo od nowa, ponieważ owszem, jakby jesteśmy w stanie dalej atakować, ale atakuje nie to, nie to vaporizuje, co byśmy chcieli, żeby atakowało. I drugą postacią, którą zobaczymy na banerach w pierwszej połowie, obok Yoimiyi, będzie Yae Miko. Yae Miko zawsze od samego początku była naprawdę mocną postacią, ale wraz z wejściem Dendro bardzo dużo zyskała. Zalet najważniejsze jest to, że zadaje naprawdę spory damage off-field, czyli wtedy, kiedy Yae Miko nie ma na polu. I jest to bardzo przydatne, ponieważ ten damage dzieje się równocześnie z damage'em, który zadajemy naszym main DPS-em, czyli mamy w jednym momencie zdwojoną siłę ataku. I te obrażenia oczywiście zadawane są przez totemy Yae Miko, które mają mały cooldown, więc jeżeli nam się wróg przemieści, to totemy również możemy przemieścić, co na pewno ułatwia ciągłe zadawanie damage'u. I właśnie przez to wszystko jest naprawdę świetnym wsparciem naszego main DPS-a, albo powiedzmy może sobie postaci, która dużo czasu spędza na polu jako taki on-field. I tak jak powiedziałam na początku, Elektro bardzo mocno działa z Dendro i mi na przykład świetnie zgrywa się z takimi DPS-ami jak Tighnari czy Alhaitham. Naprawdę jest dla nich świetnym wsparciem. Po prostu to, co bym chyba podkreśliła ten segment, to to, że Yae Miko jest po prostu bardzo silną postacią. Ale oczywiście nie może być zbyt różowo. Musicie wiedzieć, że stawianie tych totemów, wszystkich trzech oczywiście, bo wtedy ma największy damage, troszkę zajmuje, a oprócz tego użycie ulta, bo używamy ulta wtedy, kiedy są trzy totemy, ponieważ to maksymalnie zwiększa damage tego ulta, niestety niszczy te totemy, więc musicie postawić je na nowo, co niestety zabiera czas waszemu main DPS-owi. I jakby tego było mało, to stawianie tych totemów może być łatwo przerwane przez ataki wroga, ponieważ Yae Miko wtedy jest niezwykle wrażliwa. I jak już jesteśmy przy tych nieszczęsnych totemach, to mają one problem z fokusowaniem. Potrafią bić ognisko czy filar, którego na niektórych abyssach musicie bronić. Mi osobiście nie sprawia to problemu i nigdy nie miałam takiej sytuacji, że Właśnie przez to, że Yae Miko nie trafia, na przykład nie byłam w stanie zrobić Abyssa, bo miałam za duży czas, ale wiem od was, że niektórym sprawiało to spory problem. Ulti Yae Miko również sporo kosztuje, bo aż 90, więc najlepiej parować jest ją z jakąś baterią. U mnie często jest to Raidenka, która właściwie mi ten problem niweluje. Ewentualnie możecie też składać na Yae Miko Energy Recharge, ale to zawsze obniża siłę, ponieważ ją chcecie budować tak jak DPS-a, czyli kryty, atak i Elemental Mastery. Natomiast jeżeli jeszcze będziecie szukać Energy Recharge'a, to na pewno utrudni wam budowanie. I przechodzimy do drugiej połowy, zaczynając od Kazuhy. Co musicie o nim wiedzieć, to to, że jest jedną z bardziej uniwersalnych postaci i praktycznie idealnie wpasowuje się do każdego teamu. Jest jednym z lepszych supportów, który świetnie boostuje damage main DPS-ów. I jedną z tych jego zalet jest to, że jest Anemo, więc zakłada Vivi set, który jest też jednym z lepszych supportowych setów w grze, ponieważ zmniejsza resy przeciwników na zassane elementy, co bardzo mocno zwiększa damage całej drużyny. I jak to z Anemo bywa, ma również skilla, który zapewnia kontrolę tłumu, ponieważ może zassać wrogów. I jedna z jego lepszych broni jest dostępna u Kowala, co jest świetnym ułatwieniem, oczywiście o ile macie bilety, ponieważ nie musicie wydawać swoich ciężko uzbieranych primogemów na banerze broni. Ewentualnie alternatywą bardzo mocną, właściwie praktycznie na równi z mieczem od Kowala, stoi parasolka z eventu, który był kilka patchy temu. Jeśli się na niego oczywiście załapaliście, to również tę opcję dla Kazuhy możecie dać. Chociaż wszyscy odczuwamy, że tak naprawdę teraz mocno jest Dendro, jest boostowane wszędzie na Abyssie, mam wrażenie, że Fontaine jest tuż, tuż za rogiem, znaczy wiemy, że jest tuż, tuż za rogiem, ale mam wrażenie, że możliwe, iż trochę zwrócimy się w stronę Hydro, a ten element można już zaswirlować, więc wartość Kazuhy jeszcze bardziej by urosła. Jednak weźcie pod uwagę, że jest to tylko moje gdybanie, nic pewnego, więc tak wcale nie musi być. Możemy zostać przy Dendro do końca Genshina. Jeżeli chodzi o słabości Kazuhy, to tak naprawdę trudno mi jest cokolwiek znaleźć, ponieważ Kazuha jest aż tak uniwersalną postacią. Jednak z takich oczywistości Anemo oczywiście nie swirluje Dendro, więc w przypadku takich reakcji jego wartość trochę spada. Idealnie supportowy build na Kazuhę potrzebuje artefaktów z Elemental Mastery, czego farmienie może wam trochę zająć. Na szczęście od jakiegoś czasu mamy Vivi set dostępny w Strongboxie, więc może wam to trochę przyspieszyć proces, jeżeli będziecie rolować te artefakty, które wam nie pasują właśnie w tym miejscu, licząc na to, że wypadnie wam na main stacie Elemental Mastery. Kazuha do tego, żeby być świetnym supportem, potrzebuje ulta, więc potrzebuje też Energy Recharge'a, czyli nie tylko szukacie nieszczęsnego Elemental Mastery na main stacie, ale również Energy Recharge'a w substatach, co może wam trochę zająć, jeżeli nie macie szczęścia do RNG. I ostatnia postać z tej czwórki, czyli Alhaitham ze swoim pierwszym rerunem. To, co musicie o nim wiedzieć, to to, że jest jednym z najsilniejszych DPS-ów w grze, a w ogóle najsilniejszym DPS-em Dendro. Nadaje się do najróżniejszych teamów, czy to jako driver pod Hyperblooma, czy jako on-field pod spreada. I chociaż na początku wydawał się dość skomplikowaną postacią, ponieważ pamiętam, jak nagrywałam film z tej serii przed jego w ogóle pojawieniem się, więc gdybałam w tym filmie, to jednak mimo wszystko po opanowaniu te mechaniki są dość proste, trzeba tylko pamiętać o pewnych rzeczach. Możemy przyjąć, że Alhaitham jest dość przyjazny graczom free to play, ponieważ nie tylko Teamy ma takie, które możecie zbudować z postaci czterogwiazdkowych, ale również ma bronie czterogwiazdkowe, które tak jak to było w przypadku Kazuhy, są dostępne od Kowala albo z eventów. I jeżeli już jesteśmy przy budowaniu, to musicie wiedzieć, że jest całkiem przyjemny do budowania. Nie tyle co chodzi o same staty, ponieważ o tym powiem sobie później, ale jeżeli chodzi o sety. Jego najlepszym zestawem jest Gilded Dreams, a ten jest w bardzo ekonomicznie wydajnej domenie, ponieważ jest z Deepwoodem i zarówno Gilded, jak i Deepwood są bardzo pożądanymi setami na wielu postaciach. Ale druga opcja, która praktycznie jest na identycznym poziomie pod względem siły jak Gilded, to kombinacja dwuczęściowych zestawów, co zawsze ułatwia budowanie postaci, ponieważ łatwiej jest szukać wśród dwuczęściowych zestawów statów, które was interesują. Ale żeby nie było tak kolorowo, ten przystojniak również ma coś, co świadczy na jego niekorzyść. Potrzebuje bardzo dużo energii albo bardzo dobrej baterii, jak na przykład Nahida. Przy DPS-ach zawsze jest to trudniejsze, ponieważ one potrzebują też critów, ataku lub elemental mastery, więc dokładanie do tego wszystkiego jeszcze Energy Recharge'a albo wydłuża wam cały proces budowania, ponieważ szukacie perfekcyjnych artefaktów, a to niestety nie jest zależne od was, albo godzicie się na to, że będzie miał mniejszy damage, ponieważ zabierzecie mu kryty, czy atak, czy elemental mastery, kosztem większego Energy Recharge'a i szybszego ładowania ulta. Jeżeli jednak macie Nahidę, to polecam grać ich razem, ponieważ Nahida jest bardzo dobrą baterią właśnie dla main DPS-ów takich jak Alhaitham. I jest on dość samolubnym on-fielderem, czyli postacią, która jest cały czas na polu, ponieważ ze względu na swój gameplay naprawdę dużo czasu musi tam spędzać, nie możecie go łatwo zmieniać, ponieważ jego ult czy skill, które dają mu dendron na mieczu, wymagają tego, żeby przez cały czas trwania tego efektu na tym polu był, więc nie możecie sobie dowolnie zmieniać i też jak skupicie rotację, to nie jest to koniec świata, ale musicie wiedzieć, że obniży wam to damage, czyli o tej rotacji musicie pamiętać, ponieważ też może wam to zaburzyć granie i trochę was zniechęcić. Ale tak jak mówiłam wcześniej, jeżeli te mechaniki opanujecie, to naprawdę będzie to przyjemny gameplay, łatwy do grania dla każdego właściwie. Więc tak prezentują się piątki w nadchodzącym patchu 3.7. Tak jak mówiłam, dajcie mi koniecznie znać, po kogo wy rolujecie. Nie lubię odpowiadać na pytanie, czy po kogoś szczególnie powinno się rolować, ponieważ zawsze idźcie za głosem serca, jednakże gdybym miała wybrać jedną z tych postaci, z tych mocnych postaci, ponieważ uważam, że każda z tych pięciogwiazdkowych postaci jest naprawdę bardzo mocna, zwłaszcza w swoich niszach, to jeżeli miałabym taką jedną postać wybrać, to byłby to chyba Kazuha. Jeżeli naprawdę nie wiecie, po kogo rolować, chcecie każdego, albo nie chcecie nikogo, macie zbyt dużo primo i już was kusi, żeby rolować, to bym powiedziała, żebyście lecieli po Kazuhę. Mam wrażenie, że jeszcze będzie miał więcej do błyszczenia, od kiedy dostaniemy Fontaine, ale to, co już pokazuję teraz, i tak jest bardzo mocne. Jednak podkreślam jeszcze raz, idźcie za głosem serca. A na dzisiaj to już będzie wszystko. Trzymajcie się, na razie, pa!
覚悟するんや。光とルンが光れば、もう私は恋に落ちるの。